Siemka wam. Pokażę wam, jak montowałem gameplay, no z bonusem tym na końcu z Haba. No, Tony Hawk American Wasteland. Dobra. Wchodzimy w tego Windows Movie Maker. No. Importujemy obraz wideo i wybieramy klipy. No, to co nagraliśmy. I w moim przypadku to będzie 20. No, nie muszę wam numerować. Moich klipów akurat będzie chyba 4. I tak wszystkie klipy, które chcemy nagrać. Z wszystkimi tymi klipami. Jak już wszystkie zaimportowaliśmy i włożyliśmy na oś czasu, na ścieżkę wideo. No, tak to jakoś wygląda. Jak chcemy, importujemy audio lub muzykę. No nie muszę tłumaczyć. Gdzie to jest? Dobra. Jak już to zrobiliśmy, zaimportowaliśmy audio lub muzykę, to chyba nie ma jakiejś znacznej różnicy. Przeciągamy na oś czasu w zakładkę audio, muzyka. No jak chcemy, to możemy trochę przedłużyć. Nie da się. Ale możemy skrócić, no. Na przykład jest w jednym przypadku, kiedyś oglądałem filma, to był krótki filmik, a później jeszcze <clears throat> muzyka leciała z 5 minut. No, teraz szukamy edytuj film, gdzie to? Utwórz tytuły lub napisy końcowe, jeśli chcemy. No nie muszę tłumaczyć. Tytuł na początku filmu. No i wpisujemy coś, nie wiem, na przykład gameplay z Haba. No tutaj musimy, nawet nie musimy się podpisywać, ale lepiej, żeby się podpisać, żeby nikt nie kopiował nam nikt. Jak chcemy, to zmienimy kolor tła i czcionkę, jak chcemy. No jak kolor czcionki.
I ja wybiorę sobie to, o, no, Modern Warfare. <laughs> Tak jakby. Dodajemy tytuł do filmu. Później możemy tak samo dodać na wybranym klipie tytuł. No, te napisy takie, co miałem w kilku filmikach poprzednich. No, też utwórz tytuł lub napisy końcowe i dodaj tytuł na wybranym klipie. Dobra. Ja akurat nie chcę. Jak jest trochę za mało tego wszystkiego muzyki, to dodajemy jeszcze jakiś mały utworek, może trochę dłuższy, ale możemy go skrócić. No nie wiem. Nie wiem, czy dodać to. No dobra. Dodaję. No, lepiej skrócić. Dobra. I teraz możemy sobie obejrzeć nasze dzieło. No, to będzie na tyle. Narka. Zapomniałem w filmie dodać, żeby zapisać, trzeba zapisać to, wchodząc w zakładkę plik i zapisz plik filmowy jako, czy projekt, nie, plik filmowy jako. Tam wybieramy najlepszą jakość odtwarzaną dla tego komputera, czy jakoś tak. No i dalej już nie muszę tłumaczyć, no po prostu wysyłamy to na YouTube. No, oczywiście jak się to zapisze wszystko. No to chyba na tyle.